Sobotni mecz S P R-u Olkusz z K P R Jelenia Góra był ostatnim meczem, podczas którego lwice były gospodyniami na hali w Chełmku. Ostatni mecz u siebie pozostawił spory niedosyt w drużynie, bo przegrana jednym punktem przy bardzo wyrównanym meczu jest najgorszą z przegranych dla każdego sportowca. Jednak wstydzić się nie ma czego. Od dawna strażniczki nie pokazały takiej woli walki. Nie obyło się co prawda bez błędów i kontuzji, ale rekompensatą dla kibiców były spektakularne bramki i nowy powiew świeżości u dziewczyn. Sam początek meczu, w odróżnieniu od całej reszty, był raczej spokojny. Po dziewięciu minutach gospodyniom udało się objąć prowadzenie cztery do trzech. Przyjezdne najwyraźniej zorientowały się, że tym razem nie pójdzie im z Olkuszankami tak łatwo i postawiły na ostre tempo gry. Jeleniogórzanki popełniały szkolne błędy, celowały obok bramki. Paulina Kozioł też nie ułatwiała im zadania. Mimo tego po dziesięciu minutach to przyjezdne zaczęły nadrabiać punkty, aż objęły prowadzenie czterema bramkami. Jakby tego było mało, to trzynasta minuta była bardzo pechowa dla Oli Giery. Praktycznie bez manewru doznała urazu stawu kolanowego lewej nogi. Strażniczki musiały grać dalej bez tej ważnej zawodniczki. Druga połowa pierwszej odsłony była grą na zmianę. Od dwudziestej minuty rozpoczął się prawdziwy maraton punktowy Olkuszanek. Wyrównały wynik, po czym znowu straciły pięć bramek pod rząd. Dziewczyny schodziły do szatni z wynikiem jedenaście do piętnastu. Początek drugiej połowy to znaczna przewaga przyjezdnych, które jeszcze podbiły przewagę na dwanaście do dziewiętnastu. Jednak pomyliłby się ten, kto by pomyślał, że lwice mecz odpuściły. Wręcz przeciwnie, minuta po minucie odrabiały straty. Szaleńcze tempo gry i skuteczność rzutów do bramki dawały nadzieję, że ten mecz jest jeszcze do wygrania. Ostatnie dziesięć minut to popisy Pauliny Leszczyńskiej i Kasi Ignatowej. O wyniku meczu w dużej mierze przesądził rzut karny dla przyjezdnych, który wykorzystała Sabina Kobzar. K P R prowadził dwadzieścia osiem do trzydziestu jeden. W ostatniej minucie strażniczki trafiły jeszcze dwa razy i zabrakło dosłownie kilkunastu sekund, żeby ten mecz zakończył się remisem.
Było tak blisko, kilka decyzji, kilka no, takich błędów, y, które nie powinny paść. No. Jedna bramka to jest naj, najgorsza porażka, jaka tylko może być. Mam niedosyt, że jest to jedną bramką, ale z drugiej strony jestem zadowolona za tą walkę, którą one pokazały. Naprawdę y, bardzo fajnie, zaangażowanie do samego końca, do ostatnich bodajże dziesięciu sekund.
Odczucia olkuskiej trenerki podziela też prezes klubu.
Szkoda tylko tego wyniku, szkoda troszeczkę niewykorzystanych szans, zwłaszcza w pierwszej połowie. No ale taki jest sport, no co zrobić? No Jelenia Góra też zagrała dobry mecz. Ja osobiście ze wszystkich dziewczyn jestem po prostu strasznie dumny za wolę walki, walki, za, za to, co pokazały.
Prezes Kubiczek zapowiada, iż pomimo tego, że pierwsza liga była już w Olkuszu, zespół będzie walczył o ekstraklasę.
Już, już zaczynamy budować Zespół pod, przyszły, pod kątem przyszłego sezonu, pod kątem pierwszej ligi. Nie ukrywam, że już trochę się przyzwyczailiśmy do ekstraklasy i wszystkim wmawiam, że tu jest nasze miejsce, choć, choć może to jest trochę na wyrost, ale na pewno będziemy walczyć i nie będzie nas satysfakcjonowała gra w pierwszej lidze z roku na rok. Naszym celem będzie powrót do ekstraklasy.
Nie wiadomo jeszcze, czy w najbliższym czasie będą jakieś zmiany kadrowe. To, co jest pewne, to to, że kończą się mecze w Chełmku i kończy się też ekstraklasa. Na nową halę sportową w Olkuszu dziewczyny wrócą z pierwszą ligą. Emilia Kotnis-Górka, Przegląd Olkuski Live.